Star Stable. Tajemnica Złotych Wzgórz. Helena Dahlgren. Rozdział czwarty. Pierwszej nocy w nowym domu Lisa śni o jeździe konnej. To sen, który miała już niezliczoną ilość razy. Szczegóły się zmieniają, pojawiają się drobne przesunięcia w czasie i przestrzeni, ale Lisa zawsze myśli o nim jako o tym śnie. Czasem nastrój jest mroczny, czasem pogodny, jak ostatniej nocy. We śnie nie boi się jazdy, strach należy do ciemności. Razem z pięknym białym koniem o długiej niebieskawej grzywie frunie przez zielone łąki i nad szemrzącym strumieniem. Ona i koń idealnie współpracują. Cwał jest płynny i gładki, wskazówki Lisy właściwie niedostrzegalne. Lisa dobrze zna konia, nawiedział, nawiedzał jej sny od dzieciństwa. W podstawówce wszystkie konie, które rysowała, miały niebieskie grzywy i ogony. Nauczyciele próbowali ją przekonać, by używała innych odcieni. Jeden nawet zaczął się zastanawiać, czy Lisa nie ma przypadkiem problemu z widzeniem barw. Przecież na pewno wiedziała, jak wyglądają prawdziwe konie. Ale Lisa była uparta. Ten szczególny koń miał niebieską grzywę i niebieski ogon. Wiedziała, bo, bo tak wyglądał w jej snach. Lisa od dawna nie śniła o koniu. A jednak wydaje jej się znajomy. Przypomina to trochę powrót do domu. Był czas, kiedy pojawienie się snu ją cieszyło. Później jednak zamienił się w koszmar. Czyżby trafiła do domu? W końcu? Od wczesnego dzieciństwa Lisa czuła niewyjaśnione pragnienie, by znaleźć się gdzieś indziej. Nie wie zbyt wiele o tym innym miejscu, gdzie je znaleźć, ani nawet czy ono naprawdę istnieje. Ale wie, choć nie rozumie dlaczego, że tamten koń tam mieszka. Czy Jorvik może być tym miejscem? We śnie jest słonecznie, śpiewają ptaki. Wszystko wydaje się niemal zbyt idyliczne. Mimo to Lisa opanowuje niepokój, jak chmura nagle zasłaniająca czyste, błękitne niebo. Ptaki przestają śpiewać, ciemność zapada szybko i niepowstrzymanie, gęsty, lepki mrok przepędza światło dnia. Nagle dziewczyna czuje, że ktoś łapie ją za nogę. Jej but do jazdy konnej wysuwa się ze strzemienia i Lisa z trudem utrzymuje równowagę. Koń galopuje coraz szybciej. Jednocześnie ucisk na nodze Lisy staje się mocniejszy, zaciska się jak imadło. Nie patrz w dół, mówi ktoś nagle. Cokolwiek robisz, nie patrz w dół. Lisa patrzy w dół i z trudem łapie oddech. Jej nogę otaczają ogromne czarne macki. Złapali mnie, myśli. Słyszy rżenie konia i po chwili sama również krzyczy coraz głośniej, a przyssawki macek zaciskają się coraz mocniej. Teraz, gdy ją pochwyciły, już nigdy się nie uwolni.
Liso, śniadanie! Otwiera szeroko oczy i widzi stojącego w drzwiach tatę. Ma na sobie kuchenny fartuch. Powietrze wypełnia smakowity aromat roztopionego masła i świeżej kawy. Lisa siada na łóżku. Choć przespała ponad osiem godzin, jest zmęczona, jakby przebiegła maraton. Ostrożnie odsuwa pościel i spogląda na nogi. Żadnych macek. Oczywiście, że tak. Co to w ogóle za pomysł? Kilka minut później jest w kuchni, ale kiedy siada, by dołączyć do taty przy stole, on wstaje i wykonuje przepraszający gest. Lisa uświadamia sobie, że pod fartuchem ma ubranie do pracy. Tak mi przykro, kochanie, ale muszę iść do pracy. Obawiam się, że to polecenie służbowe. Najwyraźniej od razu mam zacząć pracę nad projektem Nox Nucleus. Wyspę zwiedzimy innego dnia, już wkrótce. W porządku? Cóż za niespodzianka, myśli Lisa. Co takiego wcześniej powiedział? Na Jorvik wszystko będzie wyglądać inaczej. Jasne. W porządku, do zobaczenia później. Postaraj się zrobić coś przyjemnego, rozejrzyj się po okolicy. Lisa jedynie kiwa głową. W drodze do drzwi tato się odwraca. Dziś jedziesz do stajni Jorvik, prawda? Dobrze ci zrobi, jeśli znów spotkasz się z rówieśnikami. Może nawet pobędziesz trochę w pobliżu koni. Zostawiłem na blacie torby trochę pieniędzy i mapę wyspy. Ale pewnie łatwiej ci będzie korzystać z komórki, dodaje ze śmiechem. Zadzwoń, jeśli będziesz czegoś potrzebować. Wkrótce wrócę koło piątej i zrobię kolację. Myślałem o lasagne, twojej ulubionej. Lasagna nie jest ulubioną potrawą Lisy. Już nie. Lasagna była ulubioną potrawą Isy, ale dziewczyna jest zbyt senna, żeby się sprzeczać. Tato przez chwilę się waha, stojąc w drzwiach. Odwraca się raz jeszcze, jakby chciał coś powiedzieć. Później jednak znów kieruje się ku wyjściu. Do zobaczenia wieczorem, woła na pożegnanie. Lisa rozgląda się po kuchni. Puste pudełka po pizzy, gazety, zegar na kuchence mikrofalowej, dzięki któremu dowiaduje się, że jest później niż się spodziewała. Przez okienko nad zlewem widzi powykręcany dąb o konarach tak ciężkich, że właściwie stukają w szkło. Po drzewie wspina się niewielka wiewiórka. Lisa słyszy odgłos uruchamianego silnika i domyśla się, że to sąsiedzi po drugiej stronie łąki. Pierwszy poranek w nowym domu. Nie jest pewna, jak go sobie wyobrażała, ale na pewno nie tak. Wszystko wydaje się sztywne i niewygodne, jak nowa para dżinsów, kiedy założy się ją po raz pierwszy. Dziewczyna w końcu wstaje i zabiera się za śniadanie, które tato zostawił na wyspie kuchennej. Nakłada łyżeczką dżem na pancake'i i dorzuca na wierzch świeże borówki, które czekają w miseczce.
Dla zabicia czasu sięga po darmową gazetę leżącą na stole. Ze środka wypada złota kartka. Podmuch wiatru wpadający przez otwarte okno sprawia, że kartka przez chwilę unosi się w powietrzu, zanim opada u stóp Lisy. Dziewczyna podnosi ją i czyta. Czy jesteś kandydatką na gwiazdę? Witamy w Szkole Artystycznej Jorvik, gdzie spełniają się marzenia i rodzą się gwiazdy. Obecnie przyjmujemy zgłoszenia na semestr letni. Zapraszamy na naszą stronę internetową. Ulotkę wydrukowano na grubym, eleganckim papierze. Pod reklamą szkoły znajduje się zdjęcie słynnej piosenkarki Cindy. Lisa zna ją, ale nie ma pojęcia, że Cindy pochodzi z Jorvik, ani że uczyła się w tutejszej szkole artystycznej. Na zdjęciu Cindy stoi na scenie z błyszczącą niebieską gitarą w ręku. Wygląda jak wojowniczka z ustami otwartymi do śpiewu i pięścią uniesioną w powietrze. Potężna, zdeterminowana, niepowstrzymana. Jakie to uczucie w taki sposób urzekać widownię? Lisa zastanawia się, czy Cindy kiedykolwiek robi się nerwowa przed wejściem na scenę. Skąd wiadomo, kiedy życie ma się zmienić na zawsze? Czy czuje się to wcześniej, czy dopiero po wszystkim? Jak wyglądało życie Cindy, zanim stała się tak sławna? Lisa czuje, że żołądek podjeżdża jej do gardła. Postanawia zajrzeć na stronę szkoły. W końcu, co ma do stracenia? Może to by było coś, myśli. Coś nowego, coś innego niż lęk związany z końmi i tęsknota za domem, którego już nie ma, bo nie ma mamy. W poprzedniej szkole zapisała się do chóru i uczyła się gry na gitarze. Nauczycielka zachęcała ją do wzięcia prywatnych lekcji, ale Lisa jakoś nigdy się za to nie zabrała. Choć tato również uważał, że to dobry pomysł. Kiedy dowiedział się, że przeprowadzają się na Jorvik, zaczęła się zastanawiać, co będzie z muzyką, tak ważną w jej życiu. Czy w miejscowej szkole mieli dobrych nauczycieli muzyki? Czy w ogóle były lekcje muzyki? Nie miała pojęcia, czego się spodziewać. Lisa bierze kubek herbaty do pokoju, który ma zostać gabinetem taty. Dobrze, że jeszcze pierwszego wieczora zmusiła go, by uruchomił łącze internetowe. Zaczyna internetowe poszukiwania i dowiaduje się, że Szkoła Artystyczna Jorvik to jedna z najlepszych szkół muzycznych na świecie. Po kilku kolejnych kliknięciach odkrywa, że Jorvik wydaje się być bardzo ważna na światowym rynku muzycznym. Jak mogła to przegapić? Tak bardzo przerażała ją perspektywa kolejnej przeprowadzki, a tato tak dużo gadał o koniach na Jorvik, że nie chciało jej się nawet samej rozejrzeć. Po raz pierwszy czuje dreszczyk ekscytacji związany z nowym miejscem. Może wyspa ma w sobie coś więcej niż jej się wydawało. Poranne słońce wspina się ponad brzozy, a Lisa wypełnia formularz zgłoszeniowy do szkoły.
Pisze długą i pełną emocji rozprawkę o piosenkach i twórcach muzyki, którzy są dla niej ważni, ulubionych piosenkach i marzeniach związanych z przyszłością. Wspomina o rzeczach, których nie odważyła się opowiedzieć nikomu, jedynie rozważała je w tajemnicy. Śpiewa przy tym piosenki z najnowszego albumu Cindy i myśli sobie, że byłoby wspaniale chodzić do tej samej szkoły co ona. Może nawet pewnego dnia mogłyby wystąpić razem? Lisa pozwala, by pochłonęły ją sny na jawie. Wkrótce to ona stoi na scenie. Gitarę klasyczną wymieniła na elektryczną. Gwiazdy, gwiazdy, gwiazdy w twoich oczach, śpiewa, patrząc prosto na pozbawioną twarzy widownię i pustą kuchnię. Napisała tę piosenkę przed rokiem, ale nigdy wcześniej nikomu jej nie zaśpiewała. Herbata w kubku w kwiatki wystygła. Lisa wraca do kuchni, żeby zrobić sobie nową. Kiedy herbata naciąga, dziewczyna zagląda do lodówki i zaczyna tworzyć listę zakupów. Mleko, sok jabłkowy, jogurt grecki z miodem, owoce. Wzdycha. Mogłaby napisać na liście zakupów wszystko i wręczyć ją tacie. Czy musi być ona bardziej szczegółowa? W końcu uświadamia sobie, że odkryła nieuniknione. Musi dziś pojechać do stajni i oddać Alex sakwę. Pisanie zgłoszenia dokończy kiedy indziej. Wraca do komputera i zapisuje plik. Zajrzy do niego później. Czując ściskanie w żołądku i powracający jak tępe pulsowanie sen z poprzedniej nocy, wkłada buty, przygląda się mapie i otwiera frontowe drzwi. Rower, o którym mówił jej tato, stoi na podjeździe. Wygląda na zupełnie nowy, ma dobrze napompowane opony i skomplikowany system przerzutek. Lisa mocuje sakwę Alex z boku roweru, a później siada na schodach ganku. Na łące starsza pani wyprowadza psa na spacer. Macha wesoło do Lisy, kiedy ją dostrzega. Lisa odpowiada machaniem i otwiera mapę Google na telefonie. Nie zamierza się męczyć z mapą taty. Bez przesady z tą starą szkołą. Słońce grzeje. Lisa znów otwiera frontowe drzwi i idzie po wodę. W porządku, mówi sobie, kiedy wraca na ganek. Teraz albo nigdy. Po raz ostatni sprawdza mapę na komórce, żeby zorientować się w swoim położeniu i wyrusza. Pedałuje szybko, żeby powstrzymać nieprzyjemne myśli. Przynajmniej na jakiś czas. Zapach rozgrzanych sosnowych igieł wypełnia jej nos, kiedy jedzie wijącymi się drogami, próbując przypomnieć sobie mapę. Droga staje się coraz węższa, zamienia się w ścieżkę. Liczne ślady kopyt sprawiają, że jej powierzchnia jest nierówna. Lisa zatrzymuje się, żeby sprawdzić na telefonie, czy jest na właściwej trasie. Powinna być już blisko.